Dzień dobry, panie i panowie. Witajcie w moim pierwszym odcinku na moim kanale. Opowiem wam, co będę nagrywał, kiedy będą się pojawiać filmiki i inne informacje na temat mojego kanału. Zacznę od tego, kiedy będą się pojawiać filmy. Nie będzie stałego dnia tygodnia, godziny, ani ilości filmików. Co do ilości filmików, to może być tak, że będą dwa filmiki, trzy, albo może się zdarzyć, ale to rzadko, cztery filmiki tygodniowo. Na pewno będzie jakiś filmik weekendowy. O co chodzi z filmikiem weekendowym? Filmik weekendowy będzie w piątek wieczorem, w sobotę albo w niedzielę po południu. A w tygodniu też będą filmiki, to one na pewno będą wieczorem, ale na pewno nie mogę wam obiecać, kiedy będą, w jakie dni, czy w poniedziałek, wtorek czy środę, no bo zależy od czasu. Więc tak jak będę miał mało czasu, to będą dwa filmiki, normalnie to będą trzy, jak już będę miał dużo czasu, co się będzie bardzo rzadko zdarzać, to będą cztery filmiki dawane. A na rozwinięcie kanału dajcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, żeby was żaden filmik nie ominął, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu hashtag nowy odcinek, a przypnę wam serduszko. Dawajcie subskrypcję, dlatego że co jakiś czas będą, będę liczył, ile będę miał subskrypcji i będzie odcinek specjalny. Najbliższy odcinek od specjalny prawdopodobnie będzie na dwieście subskrypcji. Będę nagrywał między innymi Farminga Simulatora dwadzieścia dwa. Będziemy robić orki, bronować, kultywatorować, zajmować się też leśnictwem. Ym, jeszcze będziemy hodować zwierzęta i różne rzeczy będę robił, jakieś akcje. Tutaj prawdopodobnie będą najciekawsze serie, no ale to już wy zdecydujecie i mi powiecie. Będę też nagrywał Minecrafta. Będziemy przechodzić tutaj świat Minecraftowy, dokładnie grę.
I pomogę wam tutaj się nauczyć grać. To jest serwer, w którym gram od dwóch dni. Tak, no, no, mało na nim grałem, a szybko się rozwinąłem. Ale na odcinku nie będę się aż tak śpieszył, żeby wam wszystko dokładnie wytłumaczyć. A dokładnie zacznę, zacznę na początku serię, yy, serię mm, poradnika, żeby wam pokazać, jak się to gra. Jeszcze będę nagrywał dwie takie jedne gry, ale ich teraz nie pokazuję, dlatego, bo jeszcze nie doszły. Dojdą za jakiś czas, mniej więcej za tydzień lub dwa. Ale nie martwcie się, jeśli chcecie zobaczyć to, jak przyjdą, to wam powiem, co to są za gry. Teraz przyszedł czas na dodatkowe informacje. Oto one. Będę też sponsorować innych youtuberów. Już mam jednego youtubera, którego będę sponsorować i on też będzie mnie sponsorował. Jeszcze musimy uzgodnić parę spraw, ale jak już uzgodnimy, to wam go podlinkuję w, w opisie. Następny odcinek będzie z Farminga Simulatora dwadzieścia dwa. Pokażę wam, o co chodzi w tej grze, też jak się w nią gra i też powiem wam, czego też nie robić na samym początku. I to będzie tak dokładnie pierwszy odcinek z grania. No to to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wpadniecie na mój drugi odcinek i oglądniecie go. No to do kolejnego odcinka. Pa!